Więc pracujesz w kuchni z Milagrosą, zmywasz i tak dalej. Tak, mojej rodzinie kiepsko się wiedzie. Przeprowadziliśmy się i rzuciłem szkołę. Ale teraz mam pracę i cieszę się. Super, co? Poprawił ci się humor. Podoba mi się to. To moje miejsce. Może zrobię ci coś do jedzenia? Niekoniecznie. Jak się miewasz, Max? Do ci w fartuszku. Witaj. Co słychać? Super, ale ty cienko wszędziesz. Zostaniesz tu, czy upadniesz niżej? Znam w nosie Twoje zdanie. Zamawiasz coś? Kanapkę z indykiem, bez majonezu i z ciemnym chlebem. Poczekam i wezmę na wynos. Ja nic nie chcę. Na razie. Pospiesz się. Jestem głodna. Ta... Chiero, que me to, to. pomóż mi podczas rozmowy z Twoim to... Tatą i Viridianą. I okay. ver, czemu się z nimi spotykasz? To... Ellos... Żeby spytać, czemu I mnie adoptowali. Która to... była ta racja, pora mnie adoptowali? No dobrze. Zamierzasz spokojnie dyskutować, czy wszcząć awanturę? Już nie. Pomóż mi, nie bądź podła. Najpierw powiedz, co planujesz. Proszę. Me quieres Tu sabes Quieres Mi todo No huyas más De mi amor Bravo, Rokusiu! Zastąpisz Diego na koncercie w Los Angeles. Masz kontrakt i długopis. Podpisz. No, no, no. Nie mogę tego zrobić. To miejsce Diego i kropka. Tak. Wiem, że martwisz się o zespół i dzięki za szansę. Ale jeśli Diego nie wystąpi, nie powinnaś szukać zastępstwa. Racja. Dla niego ani dla nikogo z was Nie widzę siebie na miejscu Diego Jest niezastąpiony Masz rację Wiedziałam o tym, ale chciałam to usłyszeć od kogoś innego Dzięki Nie ma za co Tak uważam Pięknie śpiewasz. Dziękuję. Wiko, otwórz. Mia? Biegłam jak dzika. Co ty tu robisz o tej porze? Jak ci poszło z tatą? Dobrze i źle. To znaczy? Miał mi powiedzieć z kim chodzi. Ale nie chciała. Jak to? Zamęczałaś go od miesięcy. Nie kapujesz? Najpierw powie, jak się nazywa, a potem mi ją przedstawi, a nie mam ochoty jej oglądać. Więc co zamierzasz? Niech czeka, aż Tata się nią znudzi. Wtedy ją rzuci i znów będziemy szczęśliwi. A jeśli tak się nie stanie? Nie truj. Znam mojego papę. Nigdy nie cierpiał przez dziewókę, więc tak będzie i tym razem. Selina mówiła, że widziała Maxa w bufecie. Pewnie zabiło jej serduszko. Ucieszyła się ze spotkania, ale z drugiej strony będzie jej ciężko. Chodzili ze sobą A teraz nie stać go, żeby zabrać ją do kina, na lunch czy do kawiarni Nie wygaduj wzdór Skądże? Celina musi zrozumieć, że jest tak jak jest Niech za niego płaci i wspiera go To już przesada tak. W końcu Max zarabia Będzie go stać, żeby postawić jej lody Gdzie Celina? Powiem jej do słupu w łazience. Tym razem nie zrobisz mnie w konia, jak w puertowa jarta. Tato, wiem o koncercie w Monterrey.